Hello kochani, witam was. Jest godzina jakoś czternasta, ja jestem po wykładach, dlatego tak późno zaczynam ten filmik, ale w dzisiejszym filmiku, to jak widzicie po tytule, będę spędzała ten dzień jako typowa jesieniara, czyli postaram się robić rzeczy takie, które by jesieniara <laughs> robiła. Już się kończy w sumie jesień, ale stwierdziłam, że nagram taki filmik i muszę wybrać teraz taki ficik, jesienny ficik. W ogóle słowo jesień, jesienny będzie padało milion, tryliard razy w tym filmiku, także don't mind. Ubrałabym najchętniej jakiś sweterek, może w takich odcieniach właśnie jesiennych, brązowe spodnie. Myślę, że to będzie dobry pomysł. O, widzicie, mam takie spodnie brązowe, taka czekoladka, idealne na jesień. I do tego muszę wybrać coś, może jakiś sweterek. Wydaje mi się, że taki sweterek tutaj z golfem spoko będzie wyglądał do tych brązowych spodni, więc może to ubiorę, bo jeszcze mogę ubrać niby ciałowe spodnie, ale nie mam na nich ochoty, więc ubiorę te brązowe, taki sweterek i coś by do tego się jeszcze przydało. Jakiś naszyjnik, no coś się wymyśli. Dobra, robimy szybką przemianę. Patrzcie na to przejście. Szybka przemiana. A więc tak, na sobie mam sweterek, który jest z Sinsaya, te naszyjniki są z Missguided. Na sobie mam spodnie, które są z H and M u i tak to się prezentuje. Stwierdziłam, że wymaluję jeszcze usta na taki typowy brązowy kolor, żeby był taki większy, wiecie, jesienny vibe i będzie mi to pasować też do moich brązowych spodni. Muszę w ogóle chyba trochę nawilżyć te usta, bo są strasznie suche, ale chciałabym powiedzieć, że na śniadanie zjadłyśmy z Martyną takie pancake'i, które wyszły przepysznie, bo miałyśmy robić je z twarożka, ale Martyna e, ogarnęła jakiś taki przepis na szybko, proporcje dała takie na oko i wyszło zarąbiście. Wydaje mi się, że wybierzemy się jeszcze na zupę dyniową, a jeszcze nie jadłam w tym okresie, więc wydaje mi się, że to jest najwyższa pora i dzisiaj też jest tematycznie, bo jesieniara. I w ogóle strasznie lubię tą pomadkę z Wibo. Już mi się w sumie kończy, więc kupię sobie chyba ten sam kolor i też może jakiś inny, bo mm, mega ładnie wygląda. Jest idealna właśnie na tą porę teraz. My, kochani, wyszłyśmy na spacer. Pierwsze dwa kroki jesieniary zaliczone. Martyna, powiedz swój przepis na pancake'i.
Ogólnie, bo ogólnie nie znałam przepisu na pancake'i marchewkowo-cynamonowe. Na internecie były jakieś, ale nie miałyśmy takich składników, więc stwierdziłam, że wymyślę swój przepis i wyszedł chyba najlepszy, jaki w ogóle w życiu jadłam.
One były takie strasznie puszyste. My sobie jadłyśmy właśnie z jabłkami gotowanymi, cynamonem.
Syrop klonowy.
Owoce, banan, malina. W opisie będzie przepis. Teraz idziemy na spacerek jesienny do parku. A chcę jeszcze kawę z żabki z cynamonem sobie spróbować, bo ja nigdy nie piłam.
Ja bardzo często, bo to jest cukier cynamonowy.
Więc ja robię teraz pierwszy teścik kawy z Żabki, bo nigdy jej nie piłam i Martyna mówiła, że jest lepsza niż w Maku, więc yy, próbuję. Ej, serio jest dobra.
No jest to dobra, nie?
Zarąbista. Smak.
Ale ona jest dobra, jak jest cukier cynamonowy. Tak to to wiesz, taka normalna kawa.
Mhm. Ale nie, czuję cynamon, w sensie czuć to, że to jest ten cukier cynamonowy. Daję okejka, jest bardzo dobra.
I found somebody, I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home, avoid what I can't let go. I
Ale powiem wam, iż jest piękna jesień.
Jest naprawdę ładna.
I ten filmik jest na serio trochę bekowy, ale naprawdę warto korzystać, póki jeszcze są liście.
Korzystajcie z takiej pogody, no serio. A teraz jest jeszcze chyba golden hour.
My. Ta, ej, robiliście w przedszkolu albo w szkole? Ej, w szkole co ja robię?
Na przyrodzie się robiło tak, że się brało liście i robiło się zielnik.
Album.
Ja miałam kiedyś tak, że zapomniałam ich zbierać przez jesień i w ostatni dzień mama poszła, pozbierała jakieś mokre liście i je prasowała żelazkiem, żebym zaniosła do szkoły na następny dzień.
<laughs> Mówiłaś to. O nie, to ja chodziłam pilnie i zbierałam liście.
Ej, robię ci teraz efekt specjalny.
Będziemy się zbierały na zupę dyniową, więc idziemy chyba na jakiś tramwaj, nie? My mamy dwa TikToki, wystarczy. Dobra, i lecimy na zupę dyniową.
always think about you, but sometimes I do.
Właśnie odebrałyśmy nasze zupki dyniowe i w ogóle już jest ciemno, tragedia. I teraz szukamy przystanku i wracamy do domku i zrobimy teścik zupki.
'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. Back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think.
Ej, mega dobra.
No, ona jest mega dobra, taka...
Ale zarąbiste to smakuje.
Jest bardzo wyrazista, nie?
Tak. Dobra, kochani, jest już trochę później, ja się wykąpałam, jestem w mojej piżamce i teraz kolejny krok to będzie właśnie ustawienie sobie takiego moodu w pokoju, w sensie, wiecie, włączę sobie jakieś lampy, zapalę sobie świeczki, tak żeby było przyjemniej, bo będę montowała. Myślałam ogólnie, co mogę jeszcze zrobić jako taka, wiecie, jesieniara Która spędza dzień. Wydaje mi się, że dzisiaj był fajny dzień i serio taki jesienny. Tak naprawdę było czuć ten vibe jesienny. Chciałabym jeszcze w sumie dzisiaj przed snem poczytać sobie książkę. Lubię tą książkę, ona się nazywa Jesteś Kozak, ona jest znana, więc możecie ją kojarzyć. Chciałabym wieczorem też zrobić sobie journaling i manifestowanie.
Sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. Back to the surface, the
Zapomniałam dograć zakończenia, ale chciałam Wam pokazać w tym odcinku, że wystarczy zrobić naprawdę małe rzeczy, żeby urozmaicić swój cały dzień. Mam nadzieję, że Wam się podobało i możecie pisać w komentarzach, co Wy robicie, aby Wasz dzień był lepszy. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!